Siemano, z tej strony Etkami, a ja dziś gram Fall Dudes 3D. To jest podróbka Fall Guys. No, nie powiem, ale jest fajna. No patrzcie. Nawet jest podobna piosenka, to wiecie. Widzowie, polecam tą grę. Ja już jeden raz wygrałem. Nie ma jeszcze, może w jakimś tam update'cie będzie. Może będzie tam w jakimś update'cie dodane skórki i w ogóle. Bo nie ma nic jeszcze. Bo nie ma nic jeszcze. I nie powiem, ale jest strasznie, strasznie podobna. Ale no, producenci dopiero wyszła ta gra. No i musi tam być test jakiś. Tu będzie. Kurde. Blisko, blisko, nie powiem. Może nawet do finału dojdę. Ale nie wiem, nie wiem. Patrzcie, tu będzie. Nie! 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 Nie, nie, dojdę pierwszy, kurde. No, ale ładnie. <laughs>
You win.
Dobra, mam 27%. Dobra, dużo osób w ogóle odpada. Czasami, a czasami mało, a czasami dużo. Proszę, aby teraz nie było tych, co idą i trzeba skoczyć. Nie, jeszcze gorzej. A nie, w sumie to lubię. Bo czasami się mylę i w ogóle odpadam. Może do finału dojdę. Fajnie, jakbym doszedł do finału. Bym wam pokazał. Dobra, proszę, aby banan. Jest banan, dobra, tutaj. Jest, mamy banana, dobra. Tu jest arbuz, dobra. Stajemy na arbuzie. I możliwe, że to będzie arbuz. No cały czas arbuz się pokazuje. Arbuz, arbuz, ja chcę arbuz. I nie to... Nie, kiwi. Kurde, gdzie jest kiwi? Tam jest. Jest, mamy to, Boże. W ogóle nie widziałem, co się dzieje. Gdzie jest kiwi, co nie? Bo nie, dobra, kiwi jest na samym końcu, jakby coś. Dobra. Dobra, proszę arbuz. Arbuz jest, to jest na arbuzie, dobra.
Dobra, fajnie, bo stałam na arbuzie. Dobra. Może to wygramy nawet. Może nawet to wygramy w sumie. Proszę, abyśmy to wygrali. Bym wam pokazał. Jak... W ogóle jestem w finale. 7 osób zostało, czyli możliwości, że to wygram. O, możliwości, że to wygram. Ja wygrałam na 13 osób, wiecie. To ja koksiarz. Już w tą grę, bo wygrałem nawet. Dobra, idziemy, idziemy. Musimy robić. Jak jest, to musimy iść. Patrzcie. Idziemy. Wątpię, że będę zrobić. Patrzcie. O, właśnie o tak. Idziemy. Już 3 osoby odpadły. Ktoś będzie mógł odpaść. Proszę. I patrzcie, i chyba wygram. Ej, gdzie on był? Nie! Nie! Przegraliśmy, ale drugie miejsce. Ale gdzie on był? Tu czasami naprawdę jest wkurzające. Bo chcemy naprawdę to wygrać, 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 wygrać. Zdążę, zdążyłem, dobra. Może nagram jeszcze jeden odcinek, jak będzie update. Może będzie update. Na pewno musi być update. No, no nie! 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 No jest troszeczkę śmieszne, troszeczkę wkurzające nawet. Powiem. Dobra. Dobra, jest. Dobra, teraz pójdziemy tędy, bo tędy jest lepiej chyba. Leciutko. Jest! Jest! Uff, dobra. Ja wam pokażę, że bomby to są najgorsze. Nigdy nie grajcie. Jak będzie bomby. A może nawet będzie... Może nawet będzie finał. Please. Teraz wam chcę pokazać skakanie. Nie to. Dobra. Pokażę wam skakanie. O, właśnie o to mi chodziło. O to mi chodziło właśnie. Ja tu zawsze przegrywam, bo... O, patrzcie, przez te. Bo mi czasami laguje, a czasami nie. I popychają gracze. No patrzcie, skoczyłem!
You lose.
Skoczyłem? Ej, widzieliście na pewno, skoczyłem. A to mi jakby tak bardzo, bardzo na dół szło. Ogólnie przepraszam za niektórych.
W dzisiejszym odcinku na moim kanale zrobimy sobie coś trochę innego, bo zagramy w nowe, darmowe, nieoficjalne Fall Guys na
Przepraszam, że coś.